Zapraszamy do obejrzenia prezentacji mini speaker Bluetooth. Jest to przenośny głośniczek z wbudowanym akumulatorem, który ma pojemność sześćset miliamperogodzin. Dzięki niemu możemy słuchać muzyki od trzech do pięciu godzin. Wiadomo, że je, oczywiście jest to uzależnione od tego, jak głośno będziemy jej słuchać. Głośniczek ma wbudowane gniazdo na kartę micro S D, na U S B oraz na jacka. Posiada Bluetooth, dzięki niemu możemy się bezprzewodowo łączyć z innymi urządzeniami. Ma również przycisk, który pozwala nam odbierać telefon. Jesteśmy przykładowo w jednym pomieszczeniu, telefon został w drugim, słuchamy sobie muzyczki, nagle telefon dzwoni. Nie musimy iść do drugiego pomieszczenia, tylko przyciskamy zieloną słuchawkę. Mój telefon jest już sparowany z tym głośniczkiem, więc zademonstruję Państwu, jak gra. Regulacja głośniej, ciszej. Bardzo ładnie, solidnie wykonany, z wysokiej jakości materiału, bo ładnie się na pewno będzie prezentował na biurku. Można sobie go również zabrać gdzieś na wycieczkę, na grilla. Fajny, poręczny. Warto coś takiego mieć.